Родился я пиуне, в степной рогоже, подарила солнце мне бронзовую кожу. Подарила солнце мне бронзовую кожу. У меня отец цыган, мать моя цыганка, да отец мне стройный стан, мать дала санку. Дал отец мне стройный стан, мать дала санку. Haj, ne, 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 haj, ne, ne, haj, ne, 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 haj, ne, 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 haj, ne, ne, ne. W lesie wyrosłam jak młody ptak, w cygańskim namiocie jak prawdziwy krzew. Ogień kocham, ogień kocham, jak moje serce.
O jak pięknie żyć, widzieć to wszystko, o jak pięknie żyć, słyszeć to wszystko, o jak pięknie żyć, widzieć to wszystko, jak pięknie żyć.
Epsesinichta shonize rulamu marulamu. Epsesinichta shonize rulamu marulamu. Chata puria marakosan tria la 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 tria la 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 tria la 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 tria la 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 tria la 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 tria la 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 la. Cio inestan kalyasurulamu marulamu. Cio inestan kalyasurulamu marulamu.
Są dwa powody, żeby teraz była ta piosenka, powiem wam. Jeden powód, jedna z pań dzisiaj spytała, a kiedy Jaga będzie śpiewała te piosenki Edith, to znaczy po francusku. A drugi powód, że tutaj właśnie na sali mamy niezwykłego gościa, wybitnego fotografa, który na zaproszenie Urzędu Miasta tutaj został zaproszony właśnie. Przyjechał na zaproszenie miasta. Zaproszenie miasta przyjechał.
Żeby właśnie zrealizować taki projekt Mieszkańcy Krakowa właśnie w obiektywie. Wielki, wielki taki projekt, bo fotografuje po prostu kogo popadnie. Także wam też to może się zdarzyć. I właśnie zasiada tutaj i jest to pan Jean Lefebvre. O, brawo! No i mam nadzieję, że się nie obrazi, ponieważ z nim wiąże się stale anegdota, bo to tak w Polsce jest podobnie jak we Włoszech. Naród śpiewaków. No, szczególnie Kraków to jest najbardziej rozśpiewane miasto świata na rynku, prawda? No i też, że jak trzeba coś zrobić, to wtedy wiadomo, że trzeba zapalić papierosa albo gdzieś wyjść na chwilę, zobaczyć, czy rower stoi. I w związku z tym Jean wieszał sobie swoją wystawę samotnie. No i zaschło mu w gardle i wyszedł do pobliskiego baru. Jak wiecie, niektóre literki czyta się po francusku inaczej. I spojrzał na półkę i powiedział, że poprosi, a mamy go nawet tam w garderobie, poproszę o sok żabkowy. Pani powiedziała, chyba u was takie są. Dobrze? <laughs> Tak było.
Tobie wznoszę swój głos, aby ból nigdy nie był mi obojętny, by mi serca nie wysuszył niewzruszony czas, by nie było jak papierek zmięty. Ku Tobie wznoszę swój głos, aby człowiek nigdy nie był mi obojętny i ta, co przenosi ku obłokom nas, nie zastała mnie na drogach krętych. Ku Tobie wznoszę swój głos, abyś Ty nigdy nie był mi obojętny, choć czas wysusza wiary ludzkiej las, by nie było w nim drzew ściętych. Solo le pido a Dios, que dolor no me
Solo le pido a Dios
Que dolor no me sea indiferente, que la resca muerta no me encuentre, vacía y sola sin haber hecho lo suficiente. Solo le pido a Dios que dolor no me sea indiferente, que la reseca muerta no me encuentre, vacía y sola sin haber hecho lo suficiente. Wiktoria Chrobak. Marcin Wierciok. Adam Prucnal. Jarosław Boski-Hanik. Łukasz Kożuch. Stanisław Rzepiela. Kazimierz Madej. Dźwięk. Robert Kawalec. Światło Jacek Szczęsnowicz.
Jaga Wrońska.
Solo le pido a Dios que dolor no me sea indiferente, que la reseca muerta no me encuentre, vacía y sola sin haber hecho lo suficiente.